Witam Was, drodzy widzowie. Jestem w centrum handlowym Wola Park. Zmierzam sobie teraz do Smyka, bo w Smyku mam odłożony, no można powiedzieć, zestaw do złożenia. Jest to, jest to model, jest to model Ferrari z Bburago w skali jeden dwadzieścia cztery. Jestem dosyć ciekawy, jak to finalnie będzie wyglądało, bo fajne pudełko jest. Takie ekskluzyw, także zobaczymy. No dobra, to wchodzę do Smyka i zobaczymy ten zestawik jeszcze. I Smyk. Dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Zestaw mam odłożony. Ferrari. Tu na dole takie pudełeczko czerwone było. O, i to jest ten model. Spójrzmy sobie. Tu na ciuszkach położymy. Tak to wygląda. jeden dwadzieścia cztery. czterysta osiemdziesiąt osiem Challenger. Challenger, Challenger, jakby się nie, nie czytało, pisało. Zajrzymy sobie do środka. Obudowa jest metalowa, to czuć. Drzwi na pewno są otwierane i tu są poszczególne jeszcze elementy w tym schowku. Pytanie, czy jest wszystko w komplecie, bo tak naprawdę model nie był w żaden sposób zabezpieczony. I tu jest całość. No dobra. To co, ryzykować? Brać? A tu jest tak, opony widzę. Jeszcze tutaj szybki. No i podstawa jest. No dobra. To sobie weźmiemy. No i tak się w pudełku prezentuje. Limited Edition Style czterysta osiemdziesiąt osiem Challenge.
Niestety muszę tak, bo nie mam jak inaczej wziąć tego, tak?
A jeszcze przy okazji tego typu Porsche sobie złapałem. A światło muszę gdzieś indziej przyjść, bo tu mocne światło jest. O, jest już dziewięć trzy cztery. No i te Ferrari. To co, do domu i składamy.
Witam, witam ponownie wszystkich zajawkowiczów kolekcjonerstwa. W dniu dzisiejszym w Smyku zakupiłem sobie tę oto Ferrari model czterysta osiemdziesiąt osiem w skali jeden dwadzieścia cztery. Dodatkowo jeszcze zakupiłem sobie Porsche z Majorette. Porsche dziewięćset trzydzieści cztery w takim no, granatowym, mieniącym się kolorze z otwieranymi elementami, czy drzwi otwierane są, ale nimi się później zajmiemy. Jest to model w skali jeden dwadzieścia cztery, jeżeli chodzi o Ferrari. No i co? Są tu też tu w, w tym opakowaniu, w tym pudełku elementy do złożenia. Czyli tak naprawdę model, który jest w częściach. Z takim okienkiem pudełeczko jest. Spójrzcie. Tu jeszcze tą obwolutę sobie zobaczmy. To są elementy, które są ze, ze, w zestawie. Tak się ten tył obwoluty prezentuje. Ciekawy burgund kolor. Taka czerwień mocna. No stój. Nie chcę stać. Przewraca się. No uparte. No dobra, niech sobie leży. Otworzymy sobie zawartość. Odsłonimy rąbka tajemnicy. Tu jest jeszcze taki schowek, gdzie są poszczególne elementy. Tu przebitka jest, to są kalkomanie. Kolejne elemenciki podwozia, środka modelu i następne elementy do złożenia. Także sami widzicie, model jest do złożenia. Tu mam opony. Następne elementy. Możemy pod uwagę wziąć, to jest kratka w klatce, ale będzie klatka. No i co fajnym elementem też jest dodatkowym, mamy tutaj podstawę. I jeszcze oczywiście, co najważniejsze, instrukcja obsługi. To wszystko nie. A jeszcze śrubki, kierownica, proszę bardzo. Mam nadzieję, że jest pełen komplet. Model w samym sklepie nie był zabezpieczony w formie plomb.
Dobra. A i tu jest do rozkręcenia. Dobrze, że pomocnika wziąłem. No tak myślałem, że tak może być, że będzie potrzebny i faktycznie. A sobie tutaj odkręcimy. Pudełko oczywiście nie będzie nam potrzebne. Uwolnimy sobie karoserię. O, karoseria uwolniona. Te śruby pewnie nam się przydadzą, bo to pewnie będzie mocowanie do samego, do samej podstawy modelu. A na razie, żeby nam tu nie przeszkadzały, to zostawię je w pudełku. O. No tak jak mówiłem, kolor przepiękny, burgund czerwony. To jest oczywiście nadwozie, tak jak widzimy, w pełni metalowe. Są elementy, które już są tutaj fabrycznie zamontowane. No i dobrze, bo to są nity klejone. Ale dobrze, zdejmiemy sobie tą opaskę. O. No i tak się model prezentuje. Zobaczmy instrukcję. Krok po kroku. Co tutaj trzeba będzie zrobić? No, oczywiście wszystkie elementy pokazane są. Dobra. I co my tu mamy? Krok pierwszy, no jest... No dobrze, to przejdźmy do montażu.